Dzień dobry Państwu, Piotr Żurek z tej strony.
Dzień dobry, Stanisław Zapotoczny.
Drodzy Państwo, znowu poruszamy wątek nadchodzących wyborów już niebawem. Teraz ostatnio można było usłyszeć, że coraz bardziej kandydaci, ci tacy, którzy są prezentowani, prezentowani przez mainstream, chcą organizować różnego rodzaju debaty. No, oczywiście widać, że też między innymi nie widać, że nie potrafią ci ludzie w jakiś sposób się ze sobą porozumieć. Chociażby przykład tak zwanego Końskiego, jeżeli tutaj mówię o ko, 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 Końskich, tak, przepraszam, gdzie, gdzie właśnie nie wiadomo z jakiego powodu uznawana jest ta miejscowość za jakiś wyznacznik, jeżeli chodzi o sondaże, że to przekładać się będzie później na...
Ko, ko, końc, końskich. Nie, to też wiadomo. Grze, Grzegorz Schetyna powiedział, że się wygrywa w Końskich. <laughs>
<laughs> Coś w tym jest.
A to jest autorytet dla całego mainstreamu przecież, jakby nie było popis.
No i jak, jak widać, właśnie ci ludzie nie potrafią nawet się w takiej fundamentalnej sprawie porozumieć, żeby usiąść przy stole jak kulturalni ludzie z klasą i podjąć dyskusję, aby zaprezentować własne argumenty, drodzy Państwo. Także widać, że, że tutaj tu już jest jakiś zgrzyt. Druga rzecz, jeżeli przyjrzymy się osobiście tym ludziom i, i to, co prezentują, no to poza jakimiś drobnymi kosmetycznymi sprawami, to widać, że przynajmniej w tych kluczowych sprawach są zbieżni. Być może rozbieżność jest taka, że jedni lobbują, jeżeli chodzi o sprawy obronne naszego kraju, czy, czyli bardziej tutaj chcą być wasalem Waszyngtonu, a drudzy bardziej na przykład Berlina. To być, to być może ich różni.
Ja bym tutaj odwołał się do e, książki e, takiej polskiej, bardzo płodnej pisarki historycznej Elżbiety Cherezińskiej, która między innymi napisała książkę Legion. Ta książka poświęcona jest historii ludzi związanych z tym Legionem Narodowym, który sformowany gdzieś tam w okolicach Gór Świętokrzyskich. Nie był w stanie już przebić się do Warszawy, by wziąć udział W Powstaniu Warszawskim i wówczas dowódca zdecydował o tym, że będą maszerowali na zachód po to, żeby się nie dać wziąć do niewoli bolszewikom, Sowietom, którzy w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku już od pierwszego stycznia siedzieli na terytoriach drugiej Rzeczypospolitej, tych naszych wschodnich rubieżach, wtedy weszli tutaj na te tereny. I tak z tym frontem, który się przemieszczał w kierunku zachodnim, oni maszerowali w zwartym, zwartym szyku, w liczbie ponad chyba tysiąca żołnierzy, jeśli nie więcej nawet, z uzbrojeniem, z taborami, negocjując co jakiś czas z Niemcami, z Niemcami no, te wszystkie drogi przejścia, bo też Niemcy chcieli ich włączyć do, do swoich sił po to, żeby wystawić.
Czy to nie Brygada Świętokrzyska?
Otóż to właśnie, Brygada Świętokrzyska. Ale tu nie chodzi nawet o mm, finał tej książki, ale o początek. A początek dzieje się we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, gdzie przedstawieni są oficerowie, którzy zostali zmobilizowani w związku z agresją niemiecką, a potem sowiecką na Polskę. I dla mnie była bardzo interesująca, prawdopodobnie mająca w tamtych czasach miejsce, zresztą jesteśmy sobie w stanie wyobrazić, że tak mogło być, to niekoniecznie musi to być fikcja literacka tej, tak jak powiedziałem, płodnej, bardzo dobrej moim zdaniem pisarki. Mianowicie dyskusję, czy poddać się lepiej Niemcom, czy poddać się lepiej Ruskim. Czyli Sowietom w tamtym, w tamtym czasie, bo takie były podobno i tak jak sobie mogę wyobrazić, na pewno tak było, debaty, komu tu się lepiej poddać, czy tym, czy tamtym. Nie było myślenia o jakichś innych rzeczach, komu się lepiej poddać. Jak patrzymy na obecnych przedstawicieli tego mainstreamu politycznego okrągłostołowego, czyli PiS, Platforma, P O, Konfabulacja, Z S L, Ślepa Uliczka, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt i różne inne byty, które wcześniej bywały, to w wykonaniu i jednych, i drugich widać jakby ten wyraz takiego piłsudczykowskiego myślenia, komu to się będzie lepiej poddać. I będą właśnie jedni poddawać się Waszyngtonowi i Izraelowi, drugi, drudzy Berlinowi i Moskwie. I tak na okrągło będą myśleć o tym, jak sobie tutaj własne tyły zabezpieczyć, jak sobie zdobyć wysokopłatne stanowiska, jak ulokować swoich pociotków, rodziny, znajomych królika na dobrych etatach, ale jednocześnie No, coś za coś trzeba przehandlować, no więc przehandlowują po prostu interes narodowy Polski, przehandlowują polską gospodarkę, przehandlowują polskie siły zbrojne, przehandlowują wszystko, co możliwe. No także tutaj mówimy o przemyśle, bo uderzające dla mnie jest w wykonaniu obu tych kandydatów, a zwłaszcza tego kandydata pisowskiego, gdzie, oni na, gdzie on na okrągło powtarza tę mantrę wcześniejszą pisowską, która też przecież nie zniknęła wraz z zakończeniem drugiej kadencji rządów PiSu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, że trzeba kupować sprzęt amerykański. I nieważne, że ten sprzęt amerykański sprzedawany jest, mówię o sprzęcie wojskowym, znacznie drożej niż innym sojusznikom z NATO, takim jak Turcja na przykład, znacznie drożej niż innym sojusznikom Stanów Zjednoczonych, takim jak Egipt, jak Izrael. To jest bez znaczenia. Chodzi o to, żeby w, poprzez zakup sprzętu dać swoistą łapówkę establishmentowi amerykańskiemu i w ten sposób zaskarbić sobie jego łaski. Natomiast nie myśli się o tym, by zbudować polski przemysł, który będzie produkował na nasze potrzeby i który będzie w stanie jeszcze handlować, tak jak to robią Amerykanie, Rosjanie, Niemcy, Koreańczycy, Turcy, Irańczycy i różne inne poważne kraje. O, na przykład do tych poważnych krajów zaliczam także Czechos- Czechy obecne, Szwecję, Norwegię, bo choć są kraje czterokrotnie mniejsze od Polski, Norwegia osiem razy mniejsza od Polski, to jednak mają własne interesy, mają własny przemysł i są w stanie zlecać produkcję wojskową, czy na potrzeby wojska dla własnego przemysłu i jeszcze sprzedawać to, co wyprodukują w, jako nadwyżki. Oczywiście są różne okresy i koniunktury, gdy idzie o te sprawy, ale w poważnych krajach, tam gdzie się myśli rzeczywiście o obronności, nikt nie zastanawia się, czy w okresach dłuższego pokoju zlikwidować przemysł, przemysł szczególny, przemysł specjalny, czyli produkcję zbrojeniową. Przyjmuje się różne formy przetrwania, zwiększa się zamówienia dla własnej armii, jeżeli nie ma zapotrzebowania na rynki zewnętrzne, ale jej się nie wygasza. Natomiast co w Polsce zrobiono, zwłaszcza w tych ostatnich latach rządów Prawa i Sprawiedliwości? No, zlikwidowano przemysł ciężki. No jak produkować cokolwiek dla wojska bez hut, bez, bez koksowni? No przecież na tym podstawowym materiale wszystko się zaczyna. No można powiedzieć, że to są najbardziej prymitywne rzeczy, ale trzeba je wykonać. Potem dalej wyższa technika, ale to trzeba mieć. Natomiast oni doprowadzili poprzez swój, swoją politykę realizacji tych umów Morawieckiego Fit for pięćdziesiąt pięć do tego, że tych hut już w Polsce nie ma, te ostatnie są wygaszane. No i trzeba będzie nawet takie proste rzeczy jak stal, jak różne inne podstawowe komponenty do produkcji zbrojeniowej kupować U Chińczyka na przykład.
Także, także jak widzimy właśnie, że z jednej strony, jeżeli chodzi o tą frakcję pookrągłostołową, jedna frakcja tutaj bardziej się skłania ku Waszyngtonowi, czyli ta frakcja, która obecnie jest w opozycji, druga jest tutaj bardziej skłonna być wasalem Berlina przez Brukselę. Jak tutaj Stanisław zaakcentował właśnie, jeżeli chodzi nawet o uzbrojenie, tutaj mi się wydaje, że warto zwrócić uwagę, że tak naprawdę poważne państwo, które czuje zagrożenie, a nawet niekoniecznie czuje, tylko chce być silnym, żeby właśnie uniknąć tego zagrożenia, no to zdaje sobie sprawę w ogóle ludzie, którzy zarządzają tym państwem, bardziej w ten sposób to sprecyzuję, że państwo jest właśnie takim swoistym systemem, że nie chodzi o to, żebyśmy kupili tysiąc czołgów gdzieś tam w Korei, dziesięć na przykład, nie wiem, pięćset samolotów w Ameryce, jakiś wyrzutni przykładowo od Izraela, a coś tam jeszcze skądś indziej. Tylko o to chodzi, żeby właśnie te technologie sprowadzać do Polski. Jeżeli my sami nie jesteśmy w stanie tego w krótkim czasie stworzyć, to po prostu na zasadzie transferu technologii to rozwijać tutaj i podjąć tą produkcję u siebie, bo chciałbym zwrócić uwagę, że jeżeli będziemy kiedyś w stanie konfliktu, no to te wszystkie zabawki, które teraz kupujemy za olbrzymie pieniądze, one nie są wieczne. To one są, ładnie wyglądają w czasie pokoju, to sobie jeżdżą na defiladach. My tak dumnie to oglądamy, czujemy tą dumę taką przysłowiową, narodową, jak, jacy to my jesteśmy silni, ale zwrócę uwagę, że w czasie wojny te zabawki są niszczone. Zabawki, które kosztują olbrzymie pieniądze i każde poważne, liczące się państwo, chociażby na przykład nasi zachodni sąsiedzi, czy to na przykład Niemcy, czy Francja, bądź na przykład Wielka Brytania, która, które te państwa mają właśnie ten przemysł zbrojeniowy, w razie konfliktu są w stanie uzupełniać te straty. My na przykład, jeżeli mamy takie położenie, jakie mamy, to będziemy być może nawet jeszcze gorszym położeniu niż na przykład Ukraina obecnie. Druga rzecz, trzeba zwrócić uwagę, mi się tutaj Stanisław chyba tego nie powiedział, odnośnie polityki międzynarodowej, nawet tutaj w kontekście polityki wschodniej, bo jak tak obserwujemy chociażby nasze, nasze interesy w sumie są, tak można powiedzieć, od wielu stuleci już ukierunkowane na wschód. Tam zawsze nawet pod względem gospodarczym czy militarnym, jeżeli na przykład czuliśmy zagrożenie ze strony Moskwy, to przecież mieliśmy tą głębię taką bo te dawne kresy, i to nie kresy tej drugiej Rzeczpospolitej, ale pierwszej Rzeczpospolitej, które sięgały jeszcze aż w dobrym okresie aż za Dniepr. To powodowało nam, że jeżeli jakieś toczyły się wojny, to toczyły się daleko, tak naprawdę daleko od naszego centrum, naszego państwa. A widać, że tutaj nie ma jakiejś takiej, nie wiem, myśli politycznej, która by no, była jakaś kreatywna, tak? Nawet jeżeli chodzi pod kątem naszej mniejszości polskiej w krajach właśnie za naszą wschodnią granicą i to tą bliższą granicą i tą dalszą, bo trzeba przecież wziąć pod uwagę, że Polacy mieszkają nie tylko tutaj w krajach bałtyckich, Białoruś, Ukraina, ale Polacy mieszkają w Kazachstanie, mieszkają przecież również w krajach kaukaskich, byłych republikach radzieckich, a nawet Polacy mieszkają, dużo Polaków mieszka w Rosji, tutaj tej europejskiej, ale nawet i są przecież miejscowości na Syberii, gdzie mówi się tylko wyłącznie językiem polskim. A przecież ci ludzie, jeżeli na przykład by była mądra polityka państwa polskiego, oni mogliby być takim ambasadorem Polski, czyli jeżeli byśmy wspierali nawet na takiej płaszczyźnie gospodarczej tych ludzi, którzy, no bo nie oszukujmy się tam, jeżeli ludzie żyją z pokolenia na pokolenie, są też ludzie przedsiębiorczy, którzy prowadzą swoje firmy, biznesy i przecież jeżeli tych ludzi w jakiś sposób można było zaangażować właśnie na rzecz pracy, na rzecz naszego kraju, ci ludzie by też w jakiś sposób przeżyli na wpływy naszego kraju właśnie na tamtych takich tradycyjnych, można powiedzieć, terenach, które kiedyś w przeszłości należały do Rzeczpospolitej.
No i tak na koniec naszła mnie pewna refleksja, bo mianowicie skoro Niemcy, skoro platformiarze i ich kandydat na prezydenta pozycjonował się i pozycjonuje jako sojusznik Niemie- Niemiec i Rosji, z kolei PiS pozycjonował się jako sojusznik Izraela i Stanów Zjednoczonych, to w sytuacji, kiedy Stany Zjednoczone zawierają sojusz z Rosją, to jak ten PiS ma się zachować? I ich kandydat na prezydenta. To jest dla mnie zastanawiające, jak oni rozwiążą, rozwiążą ten dylemat, gdy ich promotor, ich suweren, no bo oni są wasalami, tak się pozycjonują jako wasal Stanów Zjednoczonych, będzie sojusznikiem Rosji, Rosji Putina, na którego przecież tutaj przez ostatnie, można powiedzieć, już prawie dziesięciolecia wiesza się wyłącznie psy. Niezależnie czy zasłużył na to, czy nie zasłużył, no ale jest wielu takich, którzy sobie zasłużyli, a tych psów się nie wiesza, na przykład na Żołyńskim i na banderowskiej działalności tego człowieka, jego współpracowników, na szerzeniu banderyzmu na naszej granicy wschodniej, tuż przy naszej granicy wschodniej, bo te kresy bliskie Polsce to akurat jest największe siedlisko banderyzmu i tutaj jest wszystko w porządku, tu się nie widzi niczego złego, nie widzi się niczego złego w polityce Litwinów, którzy przecież zawsze i wyłącznie od kiedy zaczęli myśleć o państwowości byli wrogo nastawieni do Polski i tutaj też się tego nie zauważa. Natomiast Putin, który <laughs> akurat ma trochę inaczej ulokowane interesy, stał się ich wrogiem. No ale teraz, kiedy Putin jest wrogiem, kiedy jest sojusznikiem Stanów Zjednoczonych, to nie wiem, jak oni z tego dylematu wybrną i jak w tym rozkroku będą mogli trwać. No bo przecież skoro suweren amerykański będzie miał takie relacje z Putinem, no to nie wyobrażam sobie, żeby tolerował wasala, który by w stosunku do sojusznika Ameryki zachowywał się jakoś niewłaściwie.
Tutaj, drodzy Państwo, jeszcze tak tylko dopowiem do tego, co wcześniej mówiłem, bo chciałbym zwrócić uwagę, jakie to są olbrzymie sumy, jeżeli chodzi o nakłady na, na nasz no, bezpieczeństwo narodowe, czyli na M O N. No to tutaj już nie będę całości czytać, ale tutaj akurat mam akurat przed oczami budżet, budżet M O N-u na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, to jest dwieście pięć i pół miliarda złotych, to jest cztery przecinek dziewięć procent P K B. To teraz tak zwracam uwagę, że jeżeli nawet część pieniędzy idzie na utrzymanie stanu bieżącego armii, czyli opłacenie żołnierzy, utrzymanie sprzętu, który już na, na naszym stanie jest, no to zwrócę uwagę, jak są pieniądze i jeżeli byśmy to zainwestowali w polski przemysł, to mielibyśmy tak naprawdę własny sprzęt, którym możemy dysponować bez zgody producenta, czyli na przykład tak jak teraz gdzieś na przykład chcielibyśmy użyć tego sprzętu poza granicami państwa, na przykład samoloty amerykańskie czy niemieckie czołgi, no to my musimy się prosić, chcieliśmy na przykład przekazać Leopardy stronie ukraińskiej, no to też Niemcy musieli wyrazić zgodę. Ale tutaj tak odniosę się do tego, co tutaj Stanisław powiedział, bo tutaj tak przyszła mi taka myśl, że tak naprawdę dwie strony polskiej sceny politycznej będą miały dysonans poznawczy, bo ja uważam, że, że faktycznie jesteśmy w takim okresie przed taką nową Jałtą, gdzie Stany Zjednoczone bardziej zależy im, żeby pozyskać Rosję właśnie do tego, do tej konfrontacji z Chinami. I z jednej strony widzimy tutaj, że Stany Zjednoczone to już sygnalizują wprost, z drugiej strony ta druga frakcja, taka proniemiecka, też na to zwrócę uwagę, bo oni tutaj tak cały czas mają tą retorykę antyrosyjską Z jednej strony, z drugiej strony wchodzą w buty Berlina, a Berlin już zaczyna mówić otwarcie, że trzeba z powrotem wrócić do dealu z Moskwą i na przykład z powrotem odtworzyć chociażby gazociąg Nord Stream, który jest na dnie Bałtyku, czyli że widzimy, że jedna strona sceny politycznej nie nadąża za tymi zmianami, jakie, jakie, jakie obserwujemy, jak i również ta druga scen, strona sceny politycznej w przypadku tutaj Platformy i obecnie panującego nam premiera nie dostrzega tego, a, a Berlin no, sygnalizuje już, że konflikt się powoli kończy i trzeba wrócić po prostu do starych układów, czyli znowu będziemy świadkami odtworzenia kondominium właśnie niemiecko-rosyjskiego w tej części Europy.
No i jeszcze pozostaje nam jeden kandydat, kandydat konfabulacji, który podobno ma być kandydatem kontynuacji. <laughs> Teraz wobec tego wszystkiego nie wiadomo, co on będzie kontynuował. <laughs> Bo wygląda na to, że w żadnym razie interesy narodowe i państwowe polskie i Kościoła katolickiego nie będą tutaj absolutnie priorytetem.
Tak więc zachęcamy Państwa do tego, aby faktycznie zacząć zastanawiać się nad tym, trochę wyciągać jakichś wniosków z tego, co słyszymy gdzieś w mediach, nie ulegać, jakby to powiedzieć, propagandzie, ale nie tylko takiej mainstreamowej, również w tych mediach społecznościowych, tych niszowych. Nie przyjmować tego, co ktoś mówi, tylko starać się samemu zbierać te jakieś fakty, informacje i analizować i to sobie układać, a nie być tylko taką tubą rezonansową, bo ktoś coś powiedział, drodzy Państwo.
I nie liczyć na nikogo innego, tylko po rozeznaniu prawdy podjąć pracę, która należy do naszych obowiązków, po to byśmy w jakiejś perspektywie dłuższej czy krótszej potrafili się na tyle zorganizować, by ta władza, która w Polsce de facto jest wykonywana przez wasali zagranicznych interesów, wreszcie znalazła się w naszych polskich, narodowych rękach.
Dziękuję Państwu, do usłyszenia i do zobaczenia.
Zapraszamy do kontaktu. Do widzenia.